Para, pa, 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 pa. Co kurwa? Nie, ja muszę zapalić aż. Także siemano, ja jestem ERROR, witajcie już w kolejnym odcinku na moim kanale. I co chciałem powiedzieć? Uuu, nie zauważyłem, że mi lampki pierdolnęły. Zresztą mnie też parę dni na chacie nie było, ale mniejsza o tym, może kiedy indziej opowiem. Uff. Dzieje się, kurwa. Panie i panowie, ladies and gentlemen, we got him. I co? Kurwa. Mówiliście, a po co? Nie opłaca się, nie opłaca się ratować tej... Ta gra jest martwa. Zaraz, kurwa, zobaczycie artykuł na Steamie. No, ogólnie to ja się może i spóźniłem trochę dni, bo ten update wyszedł 22 czerwca w środę o 3:36 CST. Nie wiem, co jest CST, czyli pewnie... I patrzcie to, jest mała aktualizacja, lista zmian. Więc zobaczmy, co ona tutaj daje. Widać, że tutaj sporo rzeczy jest. Sporo rzeczy tutaj dodali. Więc to się ma, kurwa, rozumieć. Zobaczmy. Fix an exploit related to clearing the... Aha, czyli wyjebali taką możliwość, że boty mogli czyścić czat, no nie? Mogli. Mogły czyścić czat, wiecie o co Beno, nie? Wiecie, o co chodzi. Mogły czyścić czat, czyli ktoś, nie wiem, napisał na czacie: ej, macie cheatera w przeciwnej... Ej, macie cheatera w swojej drużynie. No to wtedy właśnie ten bot czyścił automatycznie czat, no nie? I wtedy wiadomości było widać na pół sekundy. Więc to ponoć naprawili. Fix an exploit where players could use SV cheats on secure servers. Ty, tego to ja nie wiedziałem, że secure servers, czyli że co? <clears throat> Bo to jest tak, naprawiony exploit, jakby ktoś nie wiedział, exploit to jest taki błąd w grze, który można wykorzystać na swoją korzyść, czyli na przykład tak jak mieliście kopiowanie itemów w Minecrafcie. Wystarczy sobie napisać na YouTubie, jak skopiować item w Minecrafcie, i tam wam wyskoczy. To jest mniej więcej coś takiego, taki exploit, no nie? Mniej więcej to ten exploit znaczy. Gdzie gracze mogli użyć SV_cheats na zabezpieczonych serwerach, czyli na przykład na casualu albo na matchmakingu. Mogli sobie jakiś SV cheats wpisać i tego kurwa w sumie nawet nie wiedziałem, że dało się, tak? Naprawili exploit, gdzie gracze mogli się teleportować z powrotem na własny spawn poprzez zmianę klasy i loadoutu, czyli przedmiotów, while touching the other team's no entry gate. Wiecie co, ja to skopiuję, ja wam to, kurwa, przetłumaczę, bo też nie do końca, też nie do końca to zrozumiem. Naprawiono błąd, w wyniku którego gracze mogli teleportować się z powrotem do własnego miejsca odrodzenia, zmieniając wyposażenie lub klasę podczas dotykania bramy zakazu wstępu drugiej drużyny. Aha. Czyli jesteście na przykład w drużynie Blue, podchodzicie do tej bramy od drużyny Red i wtedy zmieniacie sobie loadout albo klasę i was teleportowało z powrotem na wasz spawn, czyli na spawn Blue, więc kurwa. Też nie wiedziałem o tym, ale mniejsza z tym. Fix an exploit with the Huntsman in which a player could change loadout to negate the speed. To nie wiem, o chuj z tym chodzi, więc to sobie też skopiuję. I tak, naprawiono błąd z łowcą, w którym gracz mógł zmienić wyposażenie, aby zniwelować osłabienie prędkości po naładowaniu. O kurwa, ty, ja nie wiedziałem, że takie cuda można było tu robić. Gram w tą grę, kurwa, z 4-5 lat. Nie chce mi się liczyć, kurwa. Od 2014 albo 13 gram. Coś w tym stylu będzie. <clears throat> Więc sobie sami policzcie, mi się nie chce na szybko, tym bardziej, że jest gorąco. A na chwilę wentylator musiałem wyłączyć, żebyście mnie w ogóle, kurwa, słyszeli. Więc dobra, lecimy dalej. Naprawiony exploit with the AP sap. Aha, czyli można było spamować tymi dźwiękami dźwiękami sapowania innych działek, jakiejś konstrukcji po prostu. Ale to też sobie wezmę, skopiuję i wkleję, bo nie wiem, czy o to chodzi. Tak, że mogli spamować po prostu dźwięki różne, no nie? Na przykład intelligence'ami, czyli tymi, kurwa. Na przykład teczkami, no nie? Na dwa forcie. Kurwa, na two forcie. Czemu na dwa forcie? Nie wiem. Fix an exploit where dispenser could heal through glass on some maps. Tak, no, to na to się natknąłem akurat. Na to też zresztą, że dispenser mógł leczyć przez ściany. Chyba nawet nie tylko przez szkło, ale nie jestem pewien. Fix an exploit where a spy could disguise and create an invisible bullet blocking shield at their feet? Co, kurwa? Co to jest? Ty. Naprawiony exploit, w którym szpieg mógł się przebrać i stworzyć niewidzialną tarczę blokującą kulę u swoich stóp.
Nie wiem, o chuj z tym chodzi, ale okej. Fixed laggy animation on Halloween bosses, skeletons, ghosts on and other ghoul-like beings. Beings, kurwa. Czyli tak, z tego, co słyszałem, to właśnie, już wam pokazuję. Naprawiono opóźnione animacje na halloweenowych bossach, szkieletach, duchach i innych istotach podobnych do upiorów. I z tego, co właśnie słyszałem, a zresztą nawet i sam niejednokrotnie zauważyłem, że te szkielety, jakieś duchy, jakiś Merasmus i tak dalej, chociaż Merasmus to nie wiem, ale wiecie, takie poboczne marionetki od Merasmusa, czy innych bezkonnych, bezgłowych jeźdźców, były te animacje robione na 2 FPS-ach. I żeby wam to udowodnić, to wam zaraz to pokażę. O właśnie, no i tutaj macie ten źródło, że tak to ujmę. Oczywiście wam też dam do tego linka w opisie. I teraz właśnie są w 60 FPS-ach. W końcu, kurwa, po ja nie wiem ilu, po 15, kurwa, nie, po 9 latach. Przepraszam, pojebało mi się coś. Po 9 latach naprawili animację, bo wcześniej szkielety miały animację, że tak to ujmę, w 2 FPS-ach i już wam to pokażę mniej więcej, jak to wyglądało. O, coś takiego. Tak one chodziły, nie? Tak, coś takiego mniej więcej chodziły, może jeszcze odrobinkę ich cofało. A teraz chodzą sobie coś w tym stylu. W 60 FPS-ach, wiecie, o co B. No, więc tak pokrótce wam to pokazałem, o chuj z tym chodzi. Fix the spy using incorrect disguise weapons the soldiers. Dobra, skopiuję sobie, bo nie wiem, jak wam to wytłumaczyć za bardzo. <clears throat> Naprawiono szpiega używającego niepoprawnej broni do przebrania, gdy był przebrany za żołnierza, pyro grubego lub inżyniera bez członka tej samej klasy w przeciwnej drużynie. Czyli na przykład w przeciwnej drużynie macie samych skautów i na przykład no, na przykład jesteście w red, no nie? I w blue właśnie są same skauty i was nagle przebierze, kurwa, za pyro, mimo że są tam same skauty i właśnie to ponoć naprawili. Chyba o to chodzi. Nie jestem pewien, ale chyba o to chodzi, że właśnie ten, że jak teraz macie w teamie samych, kurwa, na przykład skautów przeciwnym, to wam dobierze skauta, a nie na przykład pyro czy żołnierza, przypuśćmy, no nie? Więc chyba o to chodzi. Jeśli nie, to możecie mnie poprawić w komentarzach. I tak, fixed projectile some calling the teammates too early late.
To nie wiem, o co z tym chodzi, zaraz zobaczymy sobie. Naprawiono pociski, które czasami kolidowały z kolegami z drużyny zbyt wcześnie lub późno. To nie wiem, o co chodzi za bardzo. To change names during a matchmaking game. Czyli, że teraz będzie można sobie zmienić nick w trakcie matchmakingu. Naprawiono możliwość zmiany nazw podczas gry matchmakingowej. Czyli albo chodzi o to, że będzie można sobie zmieniać właśnie w trakcie matchmakingu, czy też na casualu nick, albo to naprawili i właśnie nie wiem, kurwa, czy podczas tego. Bo jak na przykład boty się respią, znaczy, no jak boty na przykład wchodzą na serwer, to już na przykład z waszymi nickami czy coś. I właśnie nie wiem, czy chodzi o to, że można teraz zmieniać, czy właśnie zrobili tak, żeby nie można było zmieniać, że to naprawili. Fixed some HUD images being blurry when using low texture settings. Czyli naprawiono niektóre rzeczy z HUD-u, na przykład jakieś zdjęcia, obrazki czy coś w tym stylu, które były trochę wyblurowane na low texture, czyli na niskich ustawieniach po prostu tego. Jak to się kurwa nazywa? No na niskich ustawieniach po prostu, nie? Tekstur. Fixed the spice feigned death with the dead ringer not showing up in the matchmaking quick team status bar. To nie wiem, o co chodzi. Czekajcie, skopiuję sobie to. Nie, bo ja w ogóle szpiegiem nie gram, więc naprawiono udawane zgony szpiega z dzwonem zmarłego, który nie pojawiał się na pasku statusu szybkiego dobierania graczy. Nie wiem, o co z tym chodzi, kurwa, może ktoś mi wytłumaczy. Fixed procent killer name procent and other placeholder names sometimes showing up on the kill cam and stat screen. Nie wiem, o co chodzi, ale coś chyba z nickiem tutaj, że jakieś niki jak komendy chyba. Naprawiono procent killer name procent i inne nazwy zastępcze, które czasami pojawiały się na kamerze zabójstwa i ekranie. Aha, dobra. <clears throat> Że to jest po prostu nazwa robocza. Bo czasem, chyba raz mi się to kurwa zdarzyło, że właśnie było, że zabił mnie, przypuśćmy, gracz właśnie ten chuj w cipie, no nie? I wyświetliło się procent killer name procent. Albo coś w tym stylu. Chyba mi się to zdarzyło. Re-enabled ability for servers to send disconnect reasons to client. Aha, czyli można dołączyć na serwer a po tym, jak was na przykład wyjebało, no nie, z serwera czy coś, to teraz będzie wam wysyłać powiadomienia, że możecie jeszcze raz sobie dołączyć na ten sam serwer chyba. No, jakoś tak, nie? Added convar Net podłoga disconnect reason to use the disconnect reason sent from the client. O! Czyli można na przykład teraz wpisać w konsoli net podłoga disconnect małpa reason, czyli na przykład tam piszecie, nie wiem, chuj w cipie, albo po prostu reason, czyli powód i chyba dopiero po tym reason piszecie jaki powód, na przykład, nie wiem, boty, kurwa, czy coś takiego. Dobra. Remove headgear option from the Manco catalog drop-down list. Nie wiem, co to jest, ale zobaczymy. Usunięto opcję nakrycia głowy z rozwijanej listy katalogu Manco. Więc no nie wiem, kurwa, o chuj tu chodzi. Niektóre rzeczy musicie sobie po prostu sami jakoś przeanalizować, ewentualnie coś w tym stylu, bo ja aż tak nie siedzę w Team Fortressie, ja sobie w Team Fortressa grałem na spokojnie. Updated Vote System, <clears throat> czyli naprawili, czy też zupdate'owali vote, czyli głosowanie tak jakby. I tak, both teams can have a kick vote running at the same time. Czyli tak, dwie drużyny, Blue i Red. Kiedyś było tak, znaczy kiedyś, no przed tą aktualizacją, nie? Było tak, że Blue robi głosowanie, żeby wyjebać bota drużyny, a Red nie może zrobić tego samego głosowania, bo pisało, że jest głosowanie już w toku, no nie? I teraz to ponoć naprawili, że obie drużyny w tym samym czasie mogą sobie zrobić kick vote'a. Can have a global vote running at the same time as a kick vote. Czekaj ta, bo nie wiem, czy dobrze to rozumiem. Może mieć głosowanie globalne uruchomione w tym samym czasie, co głosowanie na kopnięcie. No to nieźle. Can have a global vote running on the same time as a kick vote. Że jakieś globalne głosowanie, ale nie wiem, o chuj z tym chodzi, że na przykład Blue chce wyrzucić gościa ze swojej drużyny i Red też może zagłosować, żeby go wyrzucić. Tego kurwa nie wiem. Nie wiem, czy o to chodzi. Fixed sometimes not being able to vote on maps at the end of the round. Aha, właśnie. Naprawili to, co mnie w sumie najbardziej wkurzało ostatnio, czyli już wam przetłumaczę. Naprawiono niemożność głosowania na mapach pod koniec rundy. Czy, w sumie nie głosowania na mapach, tylko głosowanie na mapy. Macie na przykład takie coś, że Skończył się już mecz i macie trzy mapki do wyboru, ale nie możecie żadnej kliknąć, bo chuj wie, coś się kurwa spierdoliło. I ponoć to właśnie teraz naprawili, tę niemożność głosowania, że można po każdym meczu zagłosować na każdą kurwa mapę z wyżej wymienionych tam kurwa z tych trzech, no nie? Więc to jest fajne, w końcu to naprawili, bo to mnie czasem wkurwiało. Updated the El Fiestibrero to fix a problem with the model. To jest El Fiestibrero. Kurwa, nie wiem. Zobaczymy, jak to przetłumaczy. Może jakoś znowu śmiesznie. Zaktualizowano El Fiestibrero. Nie no, normalnie. Aby rozwiązać problem z modelem. Być może, że po prostu naprawili jakieś modele, czy hitboxy, czy coś w tym stylu, nie wiem. Updated added some tournament medals, czyli dodali trochę tournament medals, <clears throat> czyli takich kurwa, no medali po prostu za coś, no nie? Nie wiem, czy to jest akurat za odznakę casualową, czy matchmakingową, chuj wie, nie wiem. Updated the localizations fails. Files, sorry. Bo fails to są, wiecie, jak ktoś się wywali na głupi ryj, bo po prostu coś się nie uda, a files to są pliki. Czyli naprawiono pliki lokalizacyjne. I to już może nam dać dużo do myślenia, bo jak grzebali przy plikach, to przymierzają się do tego, żeby coś zrobić z tymi botami. Wiecie, o co chodzi, no nie? Więc w końcu, w końcu, w końcu coś kurwa chcą z tym zrobić. Nie tylko z plikami, jak i po prostu coś z tą grą. Więc dobra, przejdźmy sobie wyżej i zobaczmy, co tam ma do zaoferowania ten wyżej wymieniony update, no nie? Który pojawił się 23 czerwca. A mi tam pisało tutaj, że 24, ale dobra, nie wiem. Zobaczymy, co tutaj zrobili. An update to Team Fortress 2 has been released. Aha, dobra, nieważne. Fixed the client disconnect reason not always displaying. Aha, czyli po prostu naprawili to, co wcześniej sobie tutaj dodali, że to nie zawsze chciało działać, ok. Fixed SV vote holder may vote on convar albo convar, nie wiem, jak to się wymawia, to work with the recent vote changes. Wezmę to sobie, skopiuję, bo nie za bardzo kumam. O, gdzie to jest?
Naprawiono SVW do pracy z ostatnimi zmianami głosowania. Aha, czyli można sobie zmieniać głosowanie, że na przykład przypadkiem klikniecie F1, a chcieliście F2 kliknąć. To że możecie sobie, jak już kliknęliście F1, to możecie kliknąć dalej F2, czyli żeby anulować. Nie wiem. Nie wiem, o co z tym chodzi naprawdę. Fixed spy feign death not showing the correct class portraits. O, nie wiem, czy dobrze rozumiem. Naprawiono udawanie śmierci szpiega, które nie wyświetlało prawidłowych portretów klas. Aha, czyli na przykład, że przebrał się za inżyniera i on umarł, ten spy, jako inżynier i wyświetlało na tym pasku u góry klas, no nie? Tutaj, kurwa, na takim pasku u góry, że umarł inżynier, no nie? Że z przeciwnej drużyny chyba czy coś, że inżynier umarł. A powinno się pojawić, że to był szpieg. Nie wiem, czy o to chodzi, chyba tak. Fixed the backpack materials for the Revired Rampage Perilous Peridots and Querulous Quartz Community Medals. Ja pierdolę, ale trudne, trudne do wymówienia te niektóre słówka są. Naprawiono materiały plecaka dla medali społeczności Rewind Rampage niebezpieczne, Perydoty i Querulous Quartz. Nie wiem, nie znam się. Mniejsza z tym. Czy coś tutaj jeszcze dodali? Nie, tylko localhost F2. Aha, tylko że po prostu jest jakiś tournament, nie? Więc to jest wszystko, co chciałem wam przekazać w dzisiejszym odcinku. Myślę, że w następnym nagram sobie jakąś taką, wiecie, rozgrywkę i przeanalizujemy na spokojnie i zobaczymy, czy faktycznie tutaj te rzeczy pododawali, czy może odjęli, czy kurwa w ogóle sranie w banie, czy może w chuja lecą, czy cokolwiek, więc wiem, że trochę się spóźniłem, ale wolałem sobie poczekać ten dzień lub dwa po to, żeby zobaczyć, czy może następny jakiś update wejdzie, czy coś, bo często jest tak, że na dniach po prostu kolejne update'y wychodzą, nie? Więc ja się po prostu wolałem do tego doinformować, że tak to ujmę. Także wiecie, jeżeli wam się spodobał ten odcinek czy coś, możecie zostawić łapkę w górę, jeśli jesteście nowi na moim kanale, możecie zostawić suba z dzwonem, żeby nie przegapić nowych filmów. No i co, wbijajcie jeszcze na Instagrama, wszystkie linki macie w opisie pod filmem. No ja się z wami żegnam, siema!